Dzień dobry, tutaj MatiSarge. W tym odcinku wam pokażę, jak się gra w League of Legends. Dzisiaj ze mną jest Bania 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Dzień dobry.
Więc tak, dzisiaj znowu sobie zagramy Hecarimem. Tylko
Tylko. <laughs>
że pod Predatora.
Tylko, że. <laughs>
Nie te runy, nie. To są z ostatniego odcinka. Tylko pod Predatora. Idziemy. Czyli takie runy. Więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Bo Hecarim, dzisiaj go testowałem, Hecarim pod Predatora jest bardzo dobry. Dużo damage'a zadaje. Ci widzę, Krzychu, że pod Miss Fortune. Znaczy Miss Fortune idziesz.
A?
Na topa.
O, jest!
Dobra, zobaczymy, na jakie levele będziemy grać. Czy na jakieś wysokie, słabe. Zobaczymy to wszystko. Ja tutaj wam już przełączam scenę.
O, stop! No.
Co jakieś dobre?
Nie. 200. level.
O Boże. Że niby Ezra.
To ja będę grać. Aha, Yasuo ma 90, ja pier...
<laughs> Zobaczymy, może to jeszcze wygramy.
O nie.
Dobra, Katarina easy. No nie wiem. Fiddlesticks idzie na dżunglę. Ezreal. Nie wiadomo, czy ten Ezreal będzie ogarniał. Może nie będzie ogarniał.
No 200 level, no pff, no nie, no Mati, proszę cię.
<laughs> Nie wiadomo.
No 200 level, kuźwa, no może brat za konto i gra, co?
<laughs> Nie. No.
Czy sta...
Ty będziesz grać chyba na Mordekaisera.
<laughs> Nie. Ojejku, Mordekaiser współczuję już. Stanie la... Taki słaby jest. A o Jezu, jakbym Tryndamerem grał. O, hop.
<laughs>
Tego Tryndamera by nic nie... Znaczy Mordekaisera by nic nie zostało już. Człowiek. Tylko to mi się może przyciągać.
Polecam jednak bardziej, bo dzisiaj testowałem, polecam bardziej iść Hecarimem pod Predatora, bo jest silniejszy według mnie niż pod zdobywcę. Tak jak wcześniej grałem. Więc Hunter Talisman to się nic nie zmieniło, wiadomo.
A to co, znowu lecimy tak, wcześniej, czyli na Reda.
Nie wierzę, master ze mną idzie.
<clears throat> Aha, czekaj, czekaj, miałem to dać.
Witaj w summoner's Rift.
O nie wiem, byku, no dobra, no.
Ja tutaj bym potrzebował pomocy jakiejś od Yasuo albo Ahri.
30 sekund do pojawienia się stworów.
O, dobra, Ahri idzie. No to co, wy z Masterem na topie?
No. No cóż, jak zawsze. Nie idzie.
Idzie?
Mhm.
Dobra, nice.
Nie, to temat. Nie.
Aha, to temat tylko postawię.
Nie, nawet to tema nie postawi, to ja idę postawić.
Więc oczywiście chodzi o to z Predatorem, że tutaj pod buty masz taką aktywność i jak ją klikniesz, stajesz się bardziej szybszy i więcej obrażeń zadasz.
Kuźwa, chociaż mogłem. Kuźwa, nie wiedziałem, że monster bym poszedł pod tego. Pod wykryw... A, dobra.
Dobra, lecimy. Dobra. Dobra, mniej więcej potki już zużyję. Dobra. Teraz oczywiście robimy raptorki.
O nie. Tylko nie ma na topie? What the fuck?
Na pewno pomagają. No.
O, jest Mordekaiser.
Dobra. Kolejnej potki bym musiał zużyć. Teraz wilki robimy, zaczekamy, aż będziemy mieli W. Dobra.
O, trójka! A!
<clears throat> Dobra, tutaj nie zesmajtuję tego. Czekam na blue.
Jak to tak szybko ten dżungler przyszedł? Nie jest głupota na tak szybko?
No niby? No nie wiem, co tam. Nie wiem, ja nigdy nie grałem Fiddlesticksem, to właśnie nie wiem za bardzo. Bo są takie postaci, gdzie od razu już na drugim levelu można pomagać. O, nice. Dobra, tutaj będę musiał zesmajtować.
No cóż mogę powiedzieć? Damage po, no. Cóż mogę powiedzieć Miss Fortune, no. No jedno słowo, no. No, brzydkie. Jedno słowo można powiedzieć o tej postaci.
<laughs>
Słowo.
Ale też tutaj będę musiał zesmajtować raczej, bo...
Dobra. Krab jest raczej dostępny.
Nie jest dostępny! Nie cwaniakuj, byczku!
Jest. Jest dostępny, jest dostępny.
Byczuchu!
No i Katarina w ogóle na topa poszła dziwne. Pierwszy raz widzę Katarinę na topie. Dobra, krab będzie zrobiony.
W ogóle nie wiem.
Dobra, wy sobie tam radzicie, to ja wam nie będę pomagał.
No, na razie nie.
Czekaj, Fiddlesticks przyszedł. Dobra, tutaj zgankowałem, żeby tak trochę temu Yasuo pomóc. Dobra, ja idę dalej na dżunglę. Czekaj, jeżeli...
Motherkaiser.
Ej, krab jest dostępny, to ja mu zrobię kraba.
To zrób.
Dobra. Będzie to OP, bo nie będzie mieć kraba.
I mi zawsze zabierają kraba. Nigdy nie umiem tego.
Dobra. Dobra, nice, zabiliśmy go. Dobra, ja bym poszedł jednak na tamtą, albo na tą stronę dżungli bym poszedł. Dobra, dwa ganki udane, więc spoko.
Oj! Oj! Oj, Motherkaiseru! Oj, oj!
Dobra, idę. Idę, idę, idę.
Nie, bo master przyszedł, nie musisz.
Albo też przyjdę.
Nie, no nie musisz, no dobra. Fraga, no cóż.
<laughs> No, fraga sobie zrobiłem.
Bo ja mu całe HP zadałem. A ty sobie przyszedłeś i zabrałeś.
<laughs> No, tak trochę to wyglądało.
Jak ja nie lubię takich ludzi, jak zabierają ci frag, nie? Dobra, tepam się do bazy, nie ma sensu.
Dobra. Dobra, czekam, aż będę mieć buty, że będę mógł zużyć Predatora. To wtedy będę jeszcze bardziej OP.
Albo nie. A nie, tepam się do bazy, mam chyba za mało many. No, mam 1100 many chyba. Bardzo mało. Miss Fortune musi zawsze mieć manę, bo bez many nic nie zrobi, nie? No może coś zrobi, jednak te ataki nie są takie złe, nie? Jednak Miss Fortune bardzo ma dużo ten.
No dobra. Czekaj, ja bym... Ten Fiddlesticks, choć ten Yasuo super se radzi.
Dobra, tepam się do bazy, nie ma co.
Ale jakbym tak...
Ja tak mam tepa to.
Czekaj.
Albo nie! O, przyszła ta.
Nie, to jest... Dobra, wjeżdżam tu. Nie. Ajajaj, zginąłem, ale mam killa przynajmniej.
O nie, zginąłeś?
Tak, zginąłem, ale mam killa. Warto było. <laughs> Ej, mam buty, czyli już mogę Predatora zużyć tak naprawdę. Czyli jestem już OP.
Boże, tam Miss Fortune nieraz takie rzeczy gada, że...
Ej, dobra, ale ten Yasuo sobie radzi. Super. Ej, ten master u was tak średnio. Dobra, tutaj się już Red odrodził. Mogę sobie zrobić tak Reda.
O! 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 To na szczęście flesza miałem. <laughs>
Ja wam tam zaraz pomogę, tylko zrobię te raptorki. Dobra. Idę już. Ja tam idę już.
Nie! Mati, chodź tu szybko! Człowieku. Nie, znowu zabrał!
Elo? <laughs> Predatora jeszcze sobie tutaj zużyłam.
I znowu zabrał, człowieku! Jak można tak zabierać człowiekowi?
Dziękuję za killa. Dziękuję za killa ładnego.
No i super, dzięki. Przez to mam 1-0-2 przez siebie.
<laughs> Dobra, ten Yasuo tak radzi, że ja nawet on nie potrzebuje pomocy.
My też nie potrzebowaliśmy pomocy. No.
<laughs> Dobra, ja tu niszczę. Tutaj wierzę. Dobra. Ja stąd idę. Jeszcze smoka bym chyba nie zrobił. Smoka na razie się nie opłaca robić.
<laughs> No patrz. On mnie uczy, co mam robić. Chłopcze. Pijany jest chyba. Ten master?
Dobra, ja tutaj zrobię to.
On mnie uczy, co mam zrobić. No człowiek, no, po prostu... Nie! Dlaczego?
Dobra, ja bym tam podszedł.
Dobra. Jeszcze zabiję tego smoka i zabiję typa. I teraz smoka jeszcze zrobię.
No to rób.
Elo, zrobiony smok. Jeszcze kraba mu wezmę. Mówię po prostu ten Hecarim pod Predatora jest takim kozakiem. Dobra. Dobra, wy sobie tam świetnie radzicie. Choć właściwie mógłbym się już wtepnąć do bazy. 600, 800 to jest 1400. Starczyłoby mi, ale jeszcze sobie tutaj zrobię tą dżunglę.
O, tepa się. Mordekaiser czy... A to typiara. Groźniejsza niż Mordekaiser. Ma mniejszy level, ale jest groźniejsza.
Jeszcze tutaj zrobię tego.
Może nie tak, jak jej znowu zabiliśmy, ale dobra. Dobra, po prostu się nie odzywam.
Dobra, nice. <laughs>
Bo jak się odzywam, to zawsze coś innego wychodzi.
Dobra, ja się cofam.
Powiedziałem groźna i po tym zginęła.
Ja się cofam, 2000 pieniędzy. To kupuję, to kupuję.
Mam 1400.
I to kupuję.
Dobra, ja też się wycofuję. Mam mało many i mam... Dobra, 1500 wycofuję się. Mało many, bez many to ciężko.
Ale naprawdę bardzo dobrze nam idzie. Ja już mogę naprawdę tego Predatora świetnie zużyć. Bo mam buty.
Ile ja mam obrażeń? 105 mam obrażeń już.
Uhuhu.
O, czekaj, czekaj, manek, czekaj, czekaj, mana, mana, mana. Kurde, zapomniałem manę zregenerować. Regeneruj się, mano, szybko. Szybko! O, Mordekaiser zabija mojego mastera! Nie! Master! Master!
Dobra.
Jak to się stało, tego ja nie wiem.
Ja idę tam do was.
Nie! Nie!
Tak, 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 tak.
Nie! Jest mój frag, zostaw to!
No nie, nie udało się.
Jest!
Dobra, wilki se zrobię. Wszędzie świetnie idzie, tylko temu botowi teraz tak średnio poszło, ale to tam zaraz pójdę.
To idź tam do mnie.
Właśnie zaraz tam pójdę.
Zabierasz fragi tylko człowiekowi.
<laughs>
Tak tak można.
Ale mam 4 kile, nie jest źle.
Ja mam 4-0-3, bo ktoś mi zabrał fragi, dwie fragi. I ciekawe, dlaczego mam 3 asysty.
A, no ciekawe, ciekawe. Czekaj, albo może jednak zgankuję tego Yasuo.
Dobra.
Obij go bardziej.
O, Mordekaiser, siema. Nie ma Mordekaiser. Co tam? Jak to? Fajne te kuleczki jak ci walę w mordę?
Elo. <laughs> Jeszcze mu zabrałem tak killa chamsko.
Mati, ty po prostu jesteś jakiś nienormalny dzisiaj. Co ty robisz?
<laughs> Ja nie wiem.
Jak można tak wszyscy zabierać fragi? No.
No nie wiem, nie wiem. Choć i tak ratuję wam trochę grę, ale...
Ratujesz nam! Na razie mi zabrałeś dwa fragi tylko. Tyle tu zrobiłeś.
No tak. Ja tylko czekałem, aż ten Yasuo się tam...
Za 8 sekund, 80 sekund ma ty smok.
A to spokojnie, spokojnie. O Boże, co ja zrobiłem. <laughs> Nie miałem tego kliknąć.
Nie wiem, co zrobisz.
Nie miałem tego kliknąć w ogóle. Dobra.
A, farmę Miss Fortune zawsze masz tragiczną, więc... No nie mam aż taki bardzo tragicznej, ale jednak mam tragiczną.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Dobra. Wbijam się bez Predatora.
Tumba robi. Tym bardziej na dwóch.
Dobra, leży. Ej, co jest? 6 killi mam.
Seryjny zabójca.
Dobra, zaraz smok.
Dominacja.
Nice tam.
Nic nie robimy tutaj. Patrz, zajmuj się za siebie, a ja robię Zajmuj się sobą, proszę nie zabierać fragów. Tutaj...
Spoko, spoko. Choć właściwie zabrałem wszystkim już.
O nie! O nie!
O, co?
O nie!
Powiedziałeś, że nie chcesz pomocy? Coś takiego powiedziałeś?
Nie, nie potrzebuję żadnej pomocy.
A, no chyba, że tak. Dobra, tutaj.
Dobra, typam się do bazy chyba. Chyba tak.
No dobra, to ja już idę na tego smoka. Sam se z nim poradzę tutaj.
Na, tepam się do bazy. A nie, czekaj, wieżę może zniszczę. Nie, nie zniszczę. Kurde, bo mają mało HP miniony. Abym zniszczył. Kurczę, bym zniszczył prawie. No! No dobra, już teraz nie zniszczę.
Ej, czekaj, kto tu postawił totema?
Dlaczego ona ma szósty level w ogóle? Mordekaiserku! Zostaw mnie. O nie!
Nie, ale zabiłem smoka.
O! Umieram, bo mnie do tego. Mordekaiser mnie do tego wziął!
Koniec serii.
Dobra, zabiłem smoka, ale niestety zginąłem.
Legenda.
Sprawdzę, czy się nagrywa wszystko. Tak, się nagrywa wszystko, dobra.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
705.
6, 2, 1.
Mam 7-0-5, bo ktoś mi zabrał fragi. A.
<laughs> No ja już nie gankuję waszej linii, bo widzę, że tutaj macie wygraną linię.
Ja bym miał 9, 3. No bardzo śmieszne. No. Totalnie, przegraną, wiesz, mamy.
Znaczy, mówiłem, że wygraną.
No, przegraną mamy, co ty, przegraną.
<laughs> Ej, poddali się. Ej, się.
Nie! Nie da, nie, nie mów.
No dobra, no to... No co, no poddali się.
Nie.
<laughs> A chciałem tak fajnie zakończyć mecz.
Nie, dobra, nie. Wrzucisz to.
Dobra, dziękuję za oglądanie i do widzenia.